Postaram się krótko, ale chciałbym rozpocząć przede wszystkim od podziękowań. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy siódmego kwietnia i dwudziestego pierwszego kwietnia wyszli z domów, udali się na głosowanie. Bez względu na to, na kogo oddali swój głos w pierwszej turze, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim mieszkańcom miasta Tarnowa, którzy zdecydowali się przemówić. Dziękuję za każdy głos oddany również na mnie, obdarzając mnie tym wyjątkowym zaufaniem przez ponad dziewiętnastu tysięcy mieszkańców naszego miasta. To wyjątkowy mandat, ale przede wszystkim zobowiązanie do pracy. Prezydentem nie zostaje się w pojedynkę. Dlatego chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, które wspierały mnie na każdym kroku kampanii. Mojej rodzinie, bliskim, moim koleżankom i kolegom z komitetów, zarówno Komitetu Koalicji Obywatelskiej, jak i Komitetu Nasze Miasto Tarnów. Myślę, że stworzyliśmy w tym czasie wyjątkową wspólnotę, która jest gotowa nadal podejmować wyzwania dla lepszej przyszłości naszego miasta. Ale bardzo serdecznie dziękuję również moim kontrkandydatom i środowisku Prawa i Sprawiedliwości za bardzo dżentelmeńską kampanię wyborczą i za to, że pokazaliśmy, że w Tarnowie da się nieco inaczej. Moją prezydenturę chciałbym, aby odznaczały takie trzy słowa. Z jednej strony zmiana, bo ta jest naturalną koleją rzeczy. Tarnów stoi przed szeregiem wyzwań, ale nie wątpię, że najlepszy okres ma dopiero przed sobą. I wątpię, żebyśmy kiedykolwiek osiągnęli ten najlepszy okres, bo progres, postęp musi nam towarzyszyć ciągle. To była zresztą jedna z głównych, jeden z głównych motywów kampanii wyborczej. Nie mam wątpliwości, że ta zmiana nastąpi, zaczynając też od zmiany pokoleniowej, którą widać również na tej sali. Dlatego jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję wszystkim nowo wybranym radnym i zapraszam do współpracy. Obecna kadencja wymagać będzie zupełnie nowego podejścia. Podejścia do zarządzania, do administracji, do finansów, restrukturyzacji zadłużenia, Mam nadzieję, że wspólnie uda nam się ustabilizować sytuację finansową, ale także, że rozwiązania centralne pójdą w tym kierunku, aby Tarnów i miasta na prawach powiatu, miasta średniej wielkości otrzymały należyte wsparcie. Żeby wydać, najpierw trzeba zarobić. Dlatego podczas kampanii wiele mówiliśmy o rozmowie z przedsiębiorcami, z inwestorami, o tym, aby zmienić filozofię i podejście do przedsiębiorców, aby zacząć tym dobrym przykładem, ale też dobrym pytaniem, w czym możemy pomóc, jak możemy pomóc, bo tylko wtedy, gdy wspólnie będziemy dbać o rozwój gospodarczy naszego miasta, wtedy będziemy mogli podejmować decyzje o tym, które problemy, bo ich jest na pewno sporo, rozwiązywać w pierwszej kolejności. Jednak najważniejszym elementem tej zmiany w mieście powinna być nowa filozofia współzarządzania czy współrządzenia. Widząc rozwój naszych instytucji pozarządowych, stowarzyszeń, fundacji, grup nieformalnych, chciałbym, abyśmy wspólnie robili coś nie dla mieszkańców, ale wspólnie z mieszkańcami. Bo tylko ten efekt współpracy, synergii może pozwolić, że ruszymy do przodu znacznie szybciej. Drugim słowem to będzie otwartość. Jestem gotowy współpracować nawet ze środowiskami, które nie były przychylne mojej kandydaturze. Nikt nie ma monopolu na dobre pomysły. Jestem otwarty na dyskusję, realizację koncepcji również proponowanych przez moich kontrkandydatów. Chcę, by nowo wybrani radni miejscy również mieli świadomość, że niezależnie od tego, w jakim klubie czy kole się znajdują, z jakiego środowiska się wywodzą, ich głos będzie dla mnie istotny. Ogłaszam tę gotowość do współpracy, w szczególności ze względu na to, w jakiej sytuacji się znajdujemy, w jakim województwie się znajdujemy i kto w tym może nam dopomóc. Otwartość prezydenta w nowej kadencji nie powinna odnosić się tylko i wyłącznie do wąskiej grupy e, osób. Dlatego chcę kultywować to, co pokazaliśmy w trakcie kampanii, tę otwartość na głosy ludzi, być blisko ludzi i ich codziennych spraw, ale także chcę, aby słowo konsultacje społeczne otrzymały zupełnie nowy wymiar. Tak starałem się prowadzić kampanię wyborczą, być blisko ludzi, blisko ich spraw i tak chcę prowadzić moją prezydenturę.
Trzecie słowo to będzie wspólnota. Odporność na kryzysy, także te gospodarcze, można inaugurować przez budowę wspólnoty i naszej lokalnej dumy. To, czego nam brakowało, to wiary nam, mieszkańcom, brakowało wiary w, w siebie i w nasze miasto. Nasze poczucie własnej wartości wymaga dzisiaj tej pracy u podstaw, pracy oddolnej, ale nie mam wątpliwości, że poczucie bycia tarnowianinem czy tarnowianką powinno być wypowiadane z dumą. I myślę, że wspólnie w trakcie tej kampanii zauważyliśmy, że jesteśmy dumni z Tarnowa i że nasz Tarnów to jest nasze miejsce na ziemi, że tu naprawdę może, można dobrze żyć i możemy być z naszego miasta dumni. Chciałbym, aby tę wspólnotę, abyśmy na nowo próbowali ją zbudować ponad wszelkimi podziałami. Chcę, by powstała ona również w atmosferze kreatywności, abyśmy zaczęli doceniać te również małe pomysły, te osiedlowe, lokalne, drobne. Miasto to coś więcej niż tylko skupisko ludzi mieszkających w określonych granicach administracyjnych. Miasto to również ludzie, którzy na co dzień tutaj przebywają. Stąd bardzo silnym akcentem była współpraca aglomeracyjna. I na to też bardzo mocno liczę, że uda się nam wszystkim porozumieć, bo Tarnów, czy tego chcemy, czy nie, nie zamyka się tylko w granicach administracyjnych naszego miasta. Jesteśmy centrum dla mieszkańców okolicznych gmin i oni również współtworzą nasze miasto. Mam nadzieję, że rozwiązania centralne pójdą również w tym kierunku, żeby współfinansowali rozwój tego miasta, ale nadal współtworzą, są. To są najczęściej nasi przyjaciele, znajomi, na, nasza rodzina. Bardzo mocno liczę na to, a przepraszam, troszkę mi się głos łamie, że jednak uda nam się tę współpracę aglomeracyjną razem wypracować. Drodzy Państwo, stoimy przed szerokie, szeregiem wyzwań i zagrożeń, na które będziemy musieli tutaj na tej sali wspólnie reagować. To jest kwestia demografii naszego miasta, która jest nieubłagana. Sytuacji finansowej, rozwoju gospodarczego, inwestycji, tworzenia warunków do dobrego życia, ale to powinno być naszym najważniejszym celem i nakazem. Tarnów to wyjątkowe miasto, ale to również nasz wspólny obowiązek. Nie pytajmy, co dzisiaj Tarnów może dla nas zrobić. Zadajmy sobie pytanie, co wspólnie możemy zrobić dla Tarnowa. Bardzo serdecznie dziękuję.